Chwila zadumy. Widok z mostu dworcowego na torowisko i okolice dworca głównego. Makabryła, budynek dworca, Bałtyk, ikona miasta Poznania, bryła roku dwa tysiące siedemnastego. Piękny budynek, z każdej strony ma inny kształt. Warto udać się wzdłuż hal targowych i po prostu obejść sobie go w koło i zobaczyć, sfotografować. Główne wejście na targi, hala zwana akwarium. Jaki wymowny symbol. Słońce uwięzione w akwarium. Nikt go siłą tam nie zatrzyma. Za chwilę schowa się za horyzontem, by na drugi dzień wstać wcześnie rano i wędrować wolno po świecie. I tak jest, proszę Państwa, z ludźmi, z narodami. Wędrują jak wolne słońce w przestrzeni czasu i żadne chmury nie zasłonią dążenia do wolności.